Dzień dobry moi mili, witajcie w tym piękny poniedziałkowy poranek, popołudnie, zależy kiedy to zobaczycie. Województwa, które mają ferie, to miłych rozpoczęcia ferii, a województwa, które kończą ferie, to powodzenia w dalszym roku szkolnym. Gdzie się znajdujemy? Znajdujemy się w czwartym odcinku na Bzite. Oczywiście z nami sąsiad Bartek.
A jestem.
To jest czwarty, tak. Trochę nas na tej serii nie było, ale mieliśmy problemy, żeby najpierw wbijać, później mieliśmy problemy, żeby tą serię w ogóle nagrać. Ale już tą serię mamy, nagrywamy, akcja kukurydza, więc Bartek przyjedzie dzisiaj sieczkarnią. Nie szukaliśmy nikogo do tej akcji, bo po prostu nie chcieliśmy już bawić się w to i po prostu chcemy to nagrać, żeby to było.
No i byśmy nie nagrali może dzisiaj też.
Na wstępie tego materiału, kto nie wiedział odcinka z kolejnym, to was zapraszam. Oraz łapeczkę subika muszę zostawić i jeszcze takie ważne informacje, które muszę przekazać, to od jutra, jeżeli się nie zmieni, bądź od wtorku, zapraszam was na serię nową na live'ach, nie będę zdradzał na jakiej mapie, bo ona będzie już niedługo zrobiona, muszę podziękować Bartkowi, bo Bartek zbudował gospę, ale musi jeszcze jeden budynek postawić, bo chłop zapomniał jednego budynka, ty. A jeszcze z takich ogłoszeń parafialnych, tak, niedziela była, dzisiaj jest to w kościółku ogłoszenia parafialne. Seria Osada zostanie rozpoczęta jutro bądź we wtorek, jeszcze tego nie wiem, ale już na najbliższych dniach, także wyczekujcie, na TikToku pamiętajcie. Oraz seria, która była zapowiedziana już jakiś czas temu, druga singla też w poniedziałek, we wtorek będzie, także na kanale będzie się dużo, dużo działało, ale o to wszystkim w tym chodzi. Także na wstępie tego materiału ci, którzy rozpoczynają ferie, ci, którzy kończą, to wasze zdrowie. Nie wiem, czy to było.
Bo, a dzisiaj ktoś kończy?
Co?
To jutro zaczyna szkołę, a kto kończy?
Moje województwo polskie jutro kończy i Małopolska.
A tam trzeci zaczynają chyba.
No, ostatnia która chyba już jest.
No teraz ostatni.
Nie, chyba albo przedostatnia, nie wiem, ja już nie chodzę do szkoły trochę czasu.
Ostatni chyba.
Także dzisiaj Pepsi się napijemy. Dobra, kurde, te Pepsi mi było już tyle czasu, że one już prawie gazu nie ma. Dobra, Bartek przyjechał z sieczkarnią trochę nietypową, bo generalnie zawsze na tych seriach braliśmy klasy. Nie chciałem brać Fortschritta, to był taki mój cel, żeby tego Fortschritta nie brać. Bo jakoś wiecie, te Fortschritty zawsze były na tych seriach brane.
I to Maciek tam będziesz musiał kliknąć to pierwsze.
No, co? Przez co będę musiał pracownika włączyć?
No, ja nie dam rady.
Dobra. Także my się w końcu pojeździmy naszą piękną 60. No i co? Mamy ogólnie wrzesień, bo nie wiem, czy to było poprzedni odcinek. A było. W następnym odcinku to już będzie październik, także długo wyczekiwaliście tej odcinku, ale pewnie teraz w październiku pojawią się odcinki, bo ja mam i buraki do kopania i... Co jeszcze mam do buraki do kopania? A i soję i pewnie jakieś prace polowe zrobimy sobie takie trzy odcinki. Dobry dzień, dzień dobry, dzień dobry.
A ja mam się dwa stoi. Dobrze.
No, a sąsiad ma się napisane. To w następnym odcinku sąsiad twoją gospę całą zaprezentujemy, bo jeszcze nie widzieliście sąsiada gospy.
No i co?
Dwa pola stoi.
O, no a ja mam jedne. Ja jadę naszą moją piękną tosanką, no ona za dużo ton nie zmieści, ale wiecie, no początek musi być jakiś, a nie chciałem od razu na początek serii wypożyczać jakichś sprzętów. Sieczkarnię zaraz zobaczycie. Ogólnie sieczkarnią nie chciałem brać właśnie tego mówiłem klasa, no bo wiecie, te klasy trochę się już przejadły. Nie chciałem brać coś nietypowego i jak na serię na live kto nie ogląda, to was zapraszam na... Tutaj muszę skręcić, nie? O. Na serię na live mamy taką fajną rosyjską, nie pamiętam jak się nazywa, ale bardzo ładna jest. No to na tej serii postanowiliśmy, że weźmiemy coś innego. I możecie ją kojarzyć tą... A, czekaj, sąsiad pokażę. Sieczkarnię. O, trząsa swoim John Deere i małą przyczepą. No, pieniądze na przyczepę nie starczyło, nie no tak na serio. Mamy tutaj sieczkarnię marki Don. Doan. Ona jest jeszcze na godzinę sąsiad, bo wiesz, to nie jest chłopie nowy sprzęt.
No i wiesz, ja mogłem przyjechać Fortschrittem, bo ja mam Fortschritta.
Jo, ale wiesz.
Kurde, sypie. 15%.
Nie wiem, czy ją źle nie ustawiłem. A nie ona, bo to jest taki uskok dziwny. Dobra, musimy włączyć ugniatanie, sąsiad?
Dobra. No. No włącz.
To ja włączę ugniatanie.
Fajnie ściernisko się ten łodygi musi nieść.
Ja to lubię właśnie.
Ty tu musisz już jechać.
Co?
50% już tam prawie.
Czemu on tak dziwnie jeździ? Albo po prostu tak pole tak to idzie. Ale chyba tu nie ma ścierniska dodanego, tak mi się wydaje. Dobra, no to ja już się biorę do tego, do 60. Trochę tak, ale kukurydzowe dość dużo mam. Dobra, przejdziemy, rozwalimy ją trochę. O, tam sobie rozwalimy. Także no, a nie chciałem brać forsznitka z sieczkarni, bo wiecie, pewnie kojarzylibyście głównie z sieczkarni forsznitka tak, na takie akcje, a ja nie chciałem takiej zabawy brać. Z takiej sieczkarni jeszcze, no to co tutaj jeszcze by można było wziąć? Klasa, Jaguara, ale no to już był. Jeszcze wyszedł...
A to wiesz, że Jaguar to jest stwierdzony, tak samo jak ta Fortschritta.
Co? Dokładnie, ale jest jeszcze Orkan, ale Orkan jest zbugowany. Sąsiad już pełny?
No. Dobra. Teraz owce. To całe kosisz?
Wiesz co, zobaczę.
Wiesz? Bo ja mam, będę miał, mam przystawkę do kukurydzy.
No to wiesz co, no ale chociaż zobaczymy jak ile tam sypnie, wiesz, po całym takim... Dobra, ja muszę zatrzymać się.
Bo wiesz, ja mam 10 ton. Ty masz ile? 5?
No.
15, jeszcze każdy po razie już 3 tony.
Aha, sieczkarnia już nie chcę mnie sypać, spoko. Czyli ja nawet 5 ton nie wezmę, no to czekajcie. A chyba, że...
Mogłeś moją przyczepę wziąć.
A ile ona ma?
Koło 10.
No to gdzie ja 60 ten targa, sąsiad?
No lekko, chłopie.
Ma nie masz mniejszej? O, dobra, łapię. Dobra, jednak łapię.
Nie. Mogłem ci Zetora pożyczyć, albo Ursusa.
Nie, ja wiesz, nie chcę brać cały czas twoich sprzętów. Dobra, ja chyba muszę już jechać.
No, zresztą.
No nie, dobra, ona łapie, teraz będzie tak kijowo łapał, no to jeszcze podjedziemy trochę, sorry, że tak dziwnie tu wychodzi, ale no, wiecie. Wie co, ja muszę tak...
O kurde, nie. Dobra. Dobra, dobra. Ło.
O! Dobra, ja już jadę, nie będę grzebał.
Dobra, dobra, dobra.
Tosia, ty masz kukurydzę?
Nie.
No proszę, a ja sobie w tym sezonie zrobiłem się tą kukurydzę. Żeby jednak coś było, nie tylko zboże. Obstawiam tak z 50 ton sobie wezmę.
50 ton.
Tak do 50 ton, o.
Tu już pełny?
No, ja już wracam. Znaczy ja już jadę, sorry.
Ja wyjechałem z twojego teraz właśnie.
No, to mówię, no. Nie będziemy się wyrabiać, ale no, nie chciałem brać nikogo na akcję. Bo wiecie, pierwszy sezon nie ma co też przesadzać, żeby od razu ludzi brać i kolejne akcje, a Damian miał problem, żeby tutaj pić. Ale w końcu to nagrywamy, bo naprawdę... O Jezu, sąsiad, Boże święty, myślałem, że w to auto wjechałeś.
Ale na przykład jak będziemy u mnie robić, to robimy po prostu tak, że na przykład po prostu będziesz moją drugą przyczepą jeździł, żebyśmy się wyrabiali.
Ja pojadę wtedy do ciebie, nie?
No.
Ale mówię, zawsze jak były takie jak kukurydza, to się... Muszę się zatrzymać. Zawsze jak były takie jak kukurydza, to mówię, albo wypożyczało się ludzi, albo robiło się w późniejszych czasach kukurydza. A tutaj w pierwszym sezonie, no to bym chciał się pojeździć na swoją autosanką, nie? No po to ją mam.
O. Następnym razem po prostu wezmę Forfita.
No, a wiesz, może za sezon, za dwa już może, nie wiem, tak obstawiam, tak jak mówiłem, z tą serią chcemy lecieć fajnie, więc może za sezon już jakiś kolejny ciągnik padnie. Sąsiad na razie nie musi, bo sąsiad ma fajne trzy ciągniki.
Nie, ja na razie nie chcę zmieniać.
Ja bym tak chciał kupić taki 80-konny coś.
Ja ci sprzedam ten. Ursusa ci sprzedam 10 04.
Czy ja sąsiad przejechałem swoją gospodarkę? Tak.
Tak, już jesteś koło mojej.
Boże, ja zawsze mam problemy na początku wszystkich serii, że ja zawsze mylę swoje gospodarki. Ale na szczęście masz sąsiad tak fajnie, że mogę idealnie wykręcić. Bo wiesz czemu? Nie, wiesz czemu, bo na...
Ja bym John Deere nie wykręcił.
No, ja na szczęście iść. Wiesz czemu się to też myli? Bo ja na każdej serii mam prawie zawsze podobny domek, nie?
No bo...
A tutaj jednak wziąłem inny dom na tę serię. To wiesz jak to potem jest.
No a ja tutaj gospę miał minę, bo ja mam tą wiatę akurat i ona wiata nie łatwo widać. Tą halę taką halę. To jest hala zaraz oborą. Jeden budynek.
No a u mnie był z tym problem. A ja jakoś muszę to kukurydzę zrobić, nie? Dobra.
50%.
No widzicie, Masego odpoczywa. Co? Ale no, zanim go zaczną żniwa dalej, to pojedzie. W ogóle nie wiem, jak ktoś jest spostrzegawczy, to może zauważyć, że zmieniłem kolor gospy. Mam teraz taką różowatą. Jezus Maria, uderzyłem w coś. Ale ten, generalnie co to tak mogę zdradzić? No to, że kukurydzę sobie chciałem w tym sezonie zrobimy, nie wiem, czy w następnym sezonie będę robił. Ja nie mam siana. O, dobra jest. Ja nie mam siana, więc pewnie będę musiał coś z sianem pomyśleć, czy jakieś siano będę robił. Ja wiem, od sąsiada kupię. Od sąsiada, kurde, Ursusa bym kupił? Nie, ja muszę pomyśleć, może, bo jakiś, kurde, ciągnik bym tu kupił jakiś taki, no, w następnym sezonie, nie? A wiesz czemu się mojego spamyli? Bo, nie wiem, mi się bardzo podoba ta mapa.
Albo ci Zetora sprzedam.
Albo Zetora. Nie, trochę za tych Zetorów już sąsiad się już tak pograłem, że nie dzięki. Mogę nim u ciebie pojeździć jeszcze, o.
Na pewno pojeździć.
Ale ten, ja na te, wiesz, ta mapa jest fajna i ma strasznie podobne budynki te, które ja brałem na jakichś seriach, nie? Bo one tu są z innych farmingów, budynki, w sensie chodzi o stylu. Ja zawsze biorę biały dom, nie? W kostkę się myślę, sąsiad. I ten, i wiesz, mi się to myli, a to jednak mam taki trochę nietypowy dom, aczkolwiek bardzo ładny. No i nikt mi nie powie, że ja nie zbudowałem gospy, bo w ostatnim czasie to ja mam wenę budowania gospy, no nie mam. Ale 3 gospy w ostatnim czasie to ja zbudowałem. Boże, do chłopaków nie chcę na budowę wjeżdżać. Na bzytę, nie no, na bzytę zbudowałem. Łódzką. No i to jest, no i osadę, tak.
I osadę.
Także jak coś tam, coś nieco tam człowiek potrafi zbudować. Rzadko, rzadko, ale jednak coś padnie.
A łódzką? To co budowałeś tam?
No łódzką ja budowałem całą gospę, ty malowałeś.
Łódzką ci malowałem?
No, nie pamiętasz?
Nie pamiętam, chłopie, tyle roboty.
No fajna sieczkarnia, nie?
No.
Mówię, nietypowa, możecie ją kojarzyć z kolonii, że ona raz na kolonii u mnie była, ale to było tak dawno.
Bo to taka idealna.
I mówię, nie po to jest takie, wyszły takie sieczkarnie, trzeba się trochę na nich pograć. Więc możecie, a chłopak tutaj gdzieś mają firmę z taką sieczkarnią, więc możecie za jakiś czas taką sieczkarnię sobie u nas zobaczyć. Myślę, że mi się przypomniała kiedyś, kilka lat temu u mnie na wsi takim jeden rolnik jeździ 60 i dwie 60 jeździ na akcję kukurydzaki, to było piękne czasy.
O, ja ta jest trochę rozwalona, dużo wylatuje poza. Widzimy to porządnie to pozwala.
Chłopie, moja to jest.
To jest 20 ton, ale powinno być 25.
Dobra, sąsiad, ja teraz zrobię chwilę cięcia, bo chcę sprawdzić, czy się materiał nagrywa, także poczekajcie. Jo. Także dobra, wracałem po krótkim cięciu, wszystko się nagrywa. Zrobiłem miniaturkę, więc miniaturkę zobaczycie. Ty, ja nie pamiętam, czy na tej serii mam rozrzutnik, więc ja zaraz sprawdzę, czy mam rozrzutnik. Jakbym miał rozrzutnik, to nas... No a sam zbierająco, no ale wiecie, ona tam jednak, nie wiem, czy by się nadawała.
Ile ona ma? 7 ton, to jest większa.
No i ale wiesz, no może, wiecie... Na następne sezony można, aż sprawdzę, czy ja mam rozrzutnik. Nie, nie mam rozrzutnika. Właśnie, dobrze pamiętam, że nie mam rozrzutnika, mam beczkę, okej.
A ja mogę wziąć tą większą przyczepę, a ja wziąłem tą mniejszą.
No sąsiad, na następny sezon. Jak będę ja miał ciągnik, to mogę tylko twoją pożyczyć przyczepę.
No bo ta druga ma 11.
A ta ile ma?
10.
A, bo ma beskę. A tutaj chłopaki jak fajnie siedzą. Piwko piją. Kurna, trzeba... Przy tych haszach nie widać, jak ktoś jedzie. Dobra, daleko jest.
<coughs> Ile masz minut materiału?
15.
A ile robisz? 25?
Jo, tak jeszcze dwa kursy zrobię. Bo wiecie, akcje kukurydzy to u mnie jest na kanale bardzo dużo, jeszcze będzie bardzo, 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 bardzo dużo.
No tak szczerze to teraz znowu lat. Zdziechów, a żniwa i znowu kukurydza.
No, ale Zdziechów... Jo, ale na Zdziechowie akcja kukurydzy to jednak jest, na live, to tam ja nagrywam, nie?
No ale to też jest znaliczyć.
No, ale też jest, no jakieś tam raz na jakiś czas.
Shorts robisz też.
No, no, no.
To całe kosimy?
Ale tam dużo się zostało?
No i zaraz ci powiem. Nawet nie skosiliśmy połowy.
No to chyba nie, wiesz co, jeszcze dwa przejazdy chyba.
No, ten przejazd chyba teraz jedziemy, to dopiero będzie tak. Prawie połowa.
Bo ja tutaj już mam 22 tony.
Ja już jadę z 10 lat. Szkoda, że ta moja przyczepa nie kipuje na tył. Ani ta, ani tamta. Bo na tył lepiej.
No to na pewno. Dobra.
Na boku nie idzie tak dużo. Idzie, ale idzie.
Czy jakbym miał sąsiad tą 60 szybszą, tak jechał 38 na godzinę, to byśmy się wyrabiali.
No.
No ale 60 stanie w październiku przy burakach robotę. O, sąsiad stroboskopie i wszystko. Jak się sąsiad z blondzie sprawuje, dobrze?
A
No w październiku będzie tu trochę roboty. Pewnie w październiku już pierwsze muszki. Nie, ja kupię. W ogóle tak dawno nas tu nie było, że nie pamiętam, czy ja mam krowę. Jo, mam. 4 przecież. No to będę musiał w październiku czymś nakarmić. Sąsiad, ty grasz na Majce Plus, czy nie?
nie.
Kurde. Bo myślałem, że tutaj nie dodasz, ale dobra. Ty, ale w sobie po co? Dobra, siano najwyżej kupię belki albo od ciebie. Bo ty masz sąsiad łąki, jo?
Ja mam, ale ja nic nawet nie zrobiłem się tak, nie zebrałem.
Czy mam tu dany field kalkulator? Tak, chłopie. To nie jest... To nie, chłopie, tu 62 tysiące litrów rocznie. To nie jest dobry. To nie jest, chłopie, te z dzików, że tyle jednego dnia idzie. <laughs> Tu jest, nie, dobra, tu idzie miesięcznie tyle. A tu rocznie. Prosto, ja ci powiem, fajny mi się tutaj kawałek znalazł.
Ile ty masz rocznie? Okej. Maciek.
Co?
Ile ty masz roczne zapotrzebowanie?
62 tysiące.
Na Zdziechowie mamy tyle przez cały...
Miesięcznie.
Nie, przez 2 miesiące.
Jednego dnia. Nie no, jednego dnia 24, a mam 3 miesiące.
Nie no, to miesięczny masz prawie 80.
Dobra, już.
Dobra.
No.
Dobra. O kurwa. A Maciek?
Co?
Ostatni kurcik, czy jeszcze jeden? Każdy?
Wiesz co? Nie, ty nie jeżdżisz, ty nie dojdziesz do końca, nie? Nie. To ja, wiesz co ty zrobisz i ja tu wrócę i wezmę tą resztę chyba.
A dobra, to ja ostatni, tak?
Jo, ty ostatni, ja jeszcze raz pojadę i resztę tu zostawię sobie na ziarnówkę.
Dobra.
Bo nie jest mi za dużo tyle potrzebne, skoro ja mam ile tam ton? 3, no 50 ton będzie i tak. Może za sezon, za dwa, jak będzie, ja będę bardziej rozwinięty, jeszcze jakąś wezmę kukurydzę.
A ja następny sezon nie będę miał na pewno.
Albo ja... No to ja już może będę miał wtedy ściągnął, to przyjadę.
Mogę ci nawet powiem, ile będę miał jakie pole. To zrobiłem rozpiskę już ten dawno temu.
Ty, a czy to jest zielone żyto dane?
Już ci mówię. Tak.
Dobra, no to już też będę tu więcej podobał. Okej.
Ja zobaczę, pole ja mam, bo nie wiem. Witex.
Sąsiad, co proponujesz?
Kukurydza.
Oczywiście, żebyśmy tak...
No ja tutaj, ja będę po soi zaraz sieję tutaj na czwórce kukurydzę. Ten, żyto zielone, a potem kukurydzę.
No, sąsiad, a co uważasz? Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz. Żebyśmy tutaj raz w sezonie... Ty masz kombajn, nie? Do ziemniaka.
No.
Czy ty jesteś w stanie z tego kombajnu zrobić, żebym zebrał sobie jakieś marchewki albo coś?
Czekaj. No nie wiem, trzeba ten motor dać taki. Nie, mogę.
A ty nie... No to ja wiem, jaką sobie brałem tak dodatkową. Bo zawsze chciałem się pobawić, a nigdy nie było gdzie. Swoją drogą...
Ziemniaki, to mi idzie?
Co?
Ziemniaki idzie, co nie?
Nie, ja idę w buraczki, ale chcę mieć jeszcze jakiś dodatek, taki raz na... Raz, mówię, sezonowa, raz na sezon, nie? Ja w październiku sobie zasieję, to będę miał majowym, trochę późniejszy, jak to zawsze u mnie.
Żyto zielone. Aha, czyli teraz się sieje żyto zielone w październiku. A w maju się kukurydzę, dobra.
No to ja tak samo robię, ja w październiku zasieję zielone żyto i w maju zasieję kukurydzę tam.
No.
Sąsiad, nie wracaj ciągnikiem swoim, jakbyś mógł.
No. No, poczekaj na ciebie.
Jo, bo byś szedł do sieczkarni teraz, nie?
A ja wracam, nie mam, ja teraz tam w końcu jadę.
A, to dojdzie do końca?
No dojechałem już wracam z powrotem.
A tam do kolejnego końca dojdziesz, czy nie?
Nie.
A to i tak będę, dobra, to już jadę. Nie, jak coś, to
No prawie zrobiłem tyle, że prawie jechałem do końca i tak w tym samym momencie się zatrzymałem z powrotem. To tam zostać na polu?
Jo, to będzie do sieczkarni. To jedziemy z ostatnim kursem.
Ale musisz ten wapno tu ruszyć. No.
Tam będę na wiosnę siał pszenicę chyba. I właśnie, pamiętaj ten jaberki. No, miałem sobie na pewno wiesz. Co oni tu gadają?
Napisz chłopakom.
Muszę to kiedyś podejść, co?
Napisz chłopakom, że live'a zaraz robi.
No, zaraz im napiszę, zaraz spokojnie, chłopaki, stanę. Oni, ale to są chłopaki, oni zobaczą, że jest live włączony, słyszę ten, to już będą siedzieć. Kurde, fajnie, że tu wróciliśmy już.
No ja to...
Nie mogę się doczekać kolejnych odcinków tej serii. Sąsiad?
No.
Bo dobra, a to dobra, to nagramy poza odcinkiem, bo nie wiem, czy też raz nie będziesz musiał jechać, nie?
A z czym?
No, bo ja tego nie wezmę naraz.
No to ile weźmiesz, tyle weźmiesz. To się przejmuje.
A reszta tak zostawić?
No co?
Dobra. Ty wiesz co? Jak dojdziemy pod koniec, jak będę pełny, nie? Bo ona wiesz, jak tam sypie na mnie. To podjedziesz, zrobimy jeszcze lepszą miniaturkę. Jeszcze jedną, bo jednak tu będzie lepiej jak w polu już jesteśmy, a tak było bardzo blisko.
No. Dobra. Luzik.
No to mamy 25 minut, więc idealnie będzie.
Jest już prawie pełny. A ciebie to tak tylko wplunie.
No chłopie, u mnie to jest 4,5 tony, no jest tu już więcej nie zmieszczę.
Tylko 4 tony?
No bo ona jest ma co zbugowane, weź tą podnieś tak. Ona ma co zbugowane i ona po prostu nie łapie dalej, nie? Chyba na stawki. No ale mówię, to jest pierwszy sezon jej kukurydziany, no to wiesz, wziąłem to co miałem, nie?
Ja tego boczkiem stanę.
O, dobra, tak, o.
Okej. O, światła włączy? Nie, wyłączę go.
Nie no, wyłącz, proszę. Też być na zdjęciu? Tam na zostawie? Tylko lampą nie świeć. Dobra. No i miniatureczka będzie ogarnięta.
No to zaraz skończę odcinek. To już poza odcinkiem.
No i ja już kończę teraz. Ja nawet nie dojeżdżam do farmy, bo mam 25 minut, idealnie starczy. Także no co, my dziękujemy za ten odcineczek. Taki 25-minutowy z tej serii nie ma co, Boże mój, już przy tym swoim John Deere sieczkarni to wygląda jak Liliput. To sąsiad już jedzie na gospę, także sąsiad już ucieka.
No. Nara.
Ale ładną masz tą halkę. No i co, ja wam dziękuję za ten materiał. Życzę wam jeszcze miłego poniedziałku i miłego powrotu do szkoły oraz miłych ferii, ci, którzy zaczynają. Przepraszam, no i co, widzimy się na kolejnych live'ach, kolejnych odcinkach z nowej serii, z nowych odcinków wszystkiego będzie. Ale to jeszcze troszeczkę musicie poczekać. Ale to już bardzo blisko, naprawdę jesteśmy coraz bliżej. I co jeszcze chcę powiedzieć, no co? Łapeczkę, subika zostawcie, wbijcie na Discorda, na Ding Donga, na wszystkie inne moje platformy, aplikacje, wbijajcie, wiecie gdzie. Resztę kukurydzy sąsiad mi przyjedzie tutaj, wykosi to na ziarnówkę, jakieś zawsze dodatkowe pieniądze będziemy mieć. Będą jeszcze buraki na sprzedaż, więc jakieś tu pieniążki zarobimy. No i co? Musicie Bartkowi powiedzieć, Barteczku, ty pamiętaj, co musisz zrobić jeszcze. Wiesz co? Jo, wejdź we mnie.
No.
Ten budynek mi musisz postawić.
No, stawisz se.
Ale ja nie wiem gdzie, ty postaw.
Ja nie wiem, gdzie ty chcesz.
No na gospie.
Ja nie wiem gdzie.
Dobra, będziemy nad tym myśleć na najwyżej przed live'em, to się ogarnie. No, dziękujemy za ten odcinek. Był z nami Bartek oczywiście.
No, byłem.
I widzimy się w kolejnych odcinkach, także do następnego. Trzymajcie się. Nara, elo, siema.
Hello.